Czy warunki nasłonecznienia w Polsce sprzyjają inwestycjom w fotowoltaikę? Jak najbardziej takie warunki sprzyjają fotowoltaice w Polsce, ponieważ już najmniejsze słońce stanowi dla nas bardzo dużą produkcję prądu. Czy złe warunki atmosferyczne, takie jak śnieg i gradobicie, niszczą panele? Absolutnie nie. Panele są dosyć wytrzymałe. Są nawet testy, które traktują wystrzelenie piłeczki golfowej z prędkością 80 km na godzinę i taki panel pozostaje bez naruszenia. Także sama konstrukcja panela fotowoltaicznego jest bardzo, bardzo wytrzymała. Nie słyszałem o gradobiciu, które zniszczyłoby panele fotowoltaiczne, no chyba że jest to jakieś nietypowe zdarzenie atmosferyczne. Czy muszę zmieniać umowę z energetyką, jeżeli chodzi o fotowoltaikę? Takiej umowy nie trzeba zmieniać, natomiast musimy przyjrzeć się temu, jaką mamy tak zwaną moc umowną na umowie z operatorem. Jeżeli taka moc przekracza wartość mikrozestawu, mikroinstalacji fotowoltaicznej, należy wtedy udać się do operatora i zmienić moc przyłączeniową. Czy system fotowoltaiczny jest bezobsługowy? Jak najbardziej taki system fotowoltaiczny jest bezobsługowy. Mało tego, firma, która to montuje, ma całodobowo wgląd w produkcję naszej mikroinstalacji. Również my, jako właściciele, możemy wejść za pomocą smartfonów, komputerów czy innych urządzeń. Potrzebujemy jedynie zasięg Wi-Fi i możemy na bieżąco odczytywać sobie produkcję naszej mikroinstalacji. Jaka jest trwałość systemów fotowoltaicznych? Generalnie producenci dają 25 lat na sprawność takich systemów. Jeżeli chodzi o wady ukryte, to jest 15 lat gwarancji. Z doświadczenia możemy powiedzieć, że panele fotowoltaiczne działające od lat 20 mają sprawność na poziomie 80%, to znaczy sprawność w porównaniu do sprawności wyjazdu z fabryki uległa zmianie maksymalnie 20%. Czy trzeba myć panele fotowoltaiczne, konserwować? Konserwować nie, natomiast panele fotowoltaiczne zaleca się myć czystą wodą, najlepiej ręcznie, bez jakichkolwiek ciśnień. Zaleca się to robić na przełomie kwietnia i maja, kiedy są pierwsze pylenia i ten cały brud, który pozostał po zimie i po pyleniach drzew, zostaje na panelach. To jest najlepszy okres na to, żeby je wyczyścić. Czy instalacja fotowoltaiczna zapewni nam prąd w przypadku zaniku napięcia w sieci? Niestety nie. W przypadku zaniku napięcia instalacja fotowoltaiczna automatycznie się wyłącza i oczywiście falownik, który trzyma pieczę nad całą instalacją, załączy go ponownie tą instalację w momencie, kiedy pojawi się zasilanie z sieci energetycznej.